Halo, halo, cześć, z tej strony Robert z Akademii Gry. Słuchajcie, na tą chwilę piętnasta pięćdziesiąt cztery, trzydziesty pierwszy maj. Wszyscy, którzy dołączyli do kuponów A K O na tą chwilę, powinni mieć dostęp, powinni u siebie na stronie programu akademia gry kropka p l widzieć kupony A K O. Po kliknięciu w te kupony A K O wyświetli Wam się kupon na dzisiaj. Słuchajcie, jeśli ktoś ma jeszcze jakiekolwiek pytania, problemy, bardzo Was proszę, nie piszcie pod filmem, bo pod filmem nieraz macie loginy X Y sto dwadzieścia cztery B J i ja wtedy nie wiem, że to jest na przykład Adam jakiś tam, rozumiecie, o co chodzi. Tylko bardzo Was proszę, info małpa akademia gry kropka p l albo na privie na Signalu, tak jak wiele osób napisało, piszcie i od ręki załatwiamy, słuchajcie, jakiekolwiek Wasze problemy z dostępami czy z czymkolwiek, logowaniami, więc bardzo proszę o kontakt, tak jak mówię, tak jak miałem dać znać, tak daję znać. Na chwilę obecną wszystko powinno już śmigać, poszło to wszystko bardzo sprawnie. E, niebawem, słuchajcie, nie mówię, że dzisiaj, w ciągu paru dni pojawi się tu również wyszukiwarka zaległa na dwa i pół gola. Nie musicie do mnie pisać, mam całą listę osób, które ta wyszukiwarka, y, że tak powiem, się należy, więc oni wszyscy tą wyszukiwarkę zobaczą u siebie na panelu. Trzymajcie się, dzięki serdeczne za dołączenie i Coco Jumbo i do przodu. Strzałka, cześć, hej.